Witajcie, jest godzina druga czternaście, a ja właśnie zaczynam amnezję. Kończymy, znaczy zaczynamy w tamtym miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli w rafinerii. Musimy przeczekać, aż ten fajny potworek stąd sobie pójdzie. Bleh, ale ty masz przerażający głos. Dobra, teraz nie będę go już wkurwiał. Poczekam, aż sobie przejdzie. No umrzyj, umrzyj. Dobra, poszedł. Tak więc przeszukajmy sobie ten teren. Już niedługo nie będę praktycznie pamiętał tej gry, więc yy, wszystko będzie praktycznie jakbym grał na ślepo. O. Tylko przejdę potwora wodnego i już praktycznie gram na ślepo, bo nie będę zbyt wiele pamiętał. A tu mamy olejek. Tinderboxa. No, co ty kurwa. Dobra. Mm. Nic. Lecimy dalej. Drzwi nam się tutaj fajnie otwarły. W tej grze się co chwilę gdzieś drzwi otwierają. Laudanum. Okej, lecimy dalej. O tutaj właśnie widzicie zwłoki naszego potworka, który tutaj biegał sobie po nim tylko kości i... i chyba noga. O ile się nie mylę. Dobra, lecimy dalej. O, krzesiwko. Krzesło, o, drzwi. O. Potworek się odezwał. O kur... Co? <laughs> Wystraszyłem się trochę tych drzwi. Oje, Daniel ma czapę, patrzcie. Daniel na czapie. O, jak się z tym żałośnie chodzi. Zaraz mi ta czapa przejdzie, bo tu gdzieś jest checkpoint. O, tutaj. No. Czapa off. No nie ma czapy off. Coś... Czekajcie, jak to mój olej se przelejemy. No, prawie nic tu nie było. No i co teraz na takie czapy grać? No nic, chwila, ja wiem. Nie, tu był gdzie indziej save. Tu był save, jak się wyciągnęło właśnie ten shit stąd. Bo jak widzicie, nie da się tu kręcić, bo jest za... zatkane, czy tam jak to nazwać. Dobra, to czekajcie, zaraz to zrobię, żeby tej czapy ostrej nie mieć. Gdzieś to Daniel musiał wypić, żeby taką czapę mieć. A, kurwa, trafić nie umiem. Dobra, jest. O, czapa mi przeszła. Jest super. Więc otwieramy skrzyneczkę.
Dwa tinderboxy. Co my tu jeszcze mamy? A nic. Okej. Tu są drzwi do pomieszczenia, w którym byliśmy wcześniej. No do tego. Dlatego tu już nie musimy iść. I sobie otwieramy. Kręć, kręć. Okej. Otwarliśmy klapę, jak to mój olejek. Już dobrze. Ile jeszcze mi zostało? Dwa te e, szajsy z olejem, dobra. Morda! Czarnuchu. Okej, wbijamy do Cellar Archives. Tu będzie właśnie nasz potworek wodny, który jest strasznie straszny. Zresztą zobaczycie, jak on wygląda, o ile można to tak nazwać. Czekajcie. O, ciemność widzę, widzę ciemność. No dobra, to jest taki potwór wodny, on tu, o widzicie, właśnie on tak wygląda, o ile można to tak nazwać, bo, bo jest niewidzialny, no. Dobra, musimy doskakać na skrzynkach, nie możemy wchodzić do wody, bo inaczej nas zje. Będzie strasznie źle. Dobra, przesuwamy tu dźwignię i lecimy. Hopsasa, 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 hopsasa. O kurwa! Hopsasa, o. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy laudanum, które się w ogóle nie przydaje. Ojej! O, sorry, ale spadłem do wody i <laughs> spanikowałem. Ale ja dobrze skaczę, nie? Dobra. Nie lubię tego miejsca. Okej, teraz musimy go odciągnąć za pomocą tych właśnie części ciała tutaj. Łap. Czekajcie, niech sobie zje. Dobra, żryj. To ja mogę za ten czas sobie pobiec. Tutaj. Teraz mamy jeden z najgorszych momentów, który jest, strasz... jest naprawdę bardzo emocjonujący. Musimy tu e, tą, ten zawór przekręcić, żeby do góry poszła ta brama. I jeszcze, i widzicie, tutaj nie ma żadnych skrzynek ani nic. Musimy to zrobić stojąc w wodzie, a to dlatego trzeba mu wrzucić kilka części ciała, żeby sobie miał co jeść. Żryj to, a ja... Ja to spróbuję. A nie w tą stronę jeszcze. W lewo trzeba, nie w prawo. Nie, nie zabijaj mnie. Jeszcze nie ten czas. Dobra, już prawie. Okej, biegniemy. Goni mnie już. Ale lamus gdzieś tam daleko jest. Dobra, tutaj są drzwi zamknięte. Jak pierwszy raz podbiegłem do tych drzwi, zobaczyłem, że są zamknięte, a potwór był za mną, to po prostu zesrałem się ze strachu. No ale teraz już wiedziałem o tym, więc yy, jest okej. Już sobie otworzyłem, właśnie wchodzę do... Nie czytałem nazwy, niestety. Dobra, jesteśmy teraz w kolejnej... Tutaj już nie ma skrzyneczek, musimy ciągle uciekać. I zamykać ze sobą drzwi po prostu, to już, to już nie jest takie trudne. Dobra.
Uhuhu. Kurwa, nie tu. Już tam widzicie, rozwala te drzwi, słyszycie, znaczy się. A. Jeb, za mną gdzieś jest. Ha, udało mi się. Dobra. Eee, spierdalać. Dobra. Jeb. Kurwa, nie trafiłem. Czekaj. Uciekaj! Dobra. Uff, udało się. Jestem w back hall. Fajna muza, słyszycie? Bardzo emocjonująca taka. Daje adrenalinę bardzo. Dobra. Teraz na chwilę akcja trochę się zwolni. Dobra, fajnie, jesteśmy w jakimś niezłym miejscu. Znowu się drzwi otworzyły, to się ciągle drzwi otwierają. Tutaj mamy jakieś niezłe nogi. I wodę. O. Dobra, teraz ogólnie musimy naprawić tą windę, co tam jest, na wprost mnie. Ja właśnie w tym let's play, w tej części let's playa postaram się zrobić.
You have an ascending room.
A tam zatem jest potem więzień, najgorsza lokacja w grze, najtrudniejsza, znaczy
Will it take us to the insect?
It will definitely take care of the vertical part of our journey.
najtrudniejsza, najstraszniejsza, przy której wysiadłem po piętnastu minutach za pierwszym razem, jak grałem.
So, you have ridden an elevator before?
Dlatego ja sobie ją zostawię na później, jak do niej dojdę, to na dzisiaj skończę.
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
O, tu mamy retrospekcję.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Tu mamy drzwi, które są zamknięte, musimy znaleźć klucz. Ała, moje oczy. Dobra. To wbijamy do pierwszej jakiejś tam lokacji. A nie, jeszcze tu gdzieś skrzynka była. Tu nie, są krzesła. O, tu jest skrzyneczka. A co w niej ciekawego? Jeden olejek i dwa tinderboxy. Dobra, co my tu mamy? Bierzemy ten olej sobie napełnimy, bo już mamy mało. I lecimy. Biegnij. Wchodzimy do guest room. Dobra, jesteśmy w jakiejś... Ała, nie. Kto wymyślił ten biały kolor, to był pojebany.
My journal is gone. What would they want with my journal?
No jeszcze się zaciąłem. No, dobra. Ała. Okej, jesteśmy w pokoju ładnym. Aha. Są zamknięte drzwi.
Moją zniszczoną, zniszczoną kłódkę. Czy coś tam, kłódkę, co ja gadam. Zamek. No, dobra. Pokażę wam pewnego buga śmiesznego w tej grze, który mnie trochę wkurzał, w Penumbrze go nie było. Patrzcie, jest taki ładny pokój, nie? A ja tu zrobię ostry rozpierdol. Rozwalę tutaj to, szafami porzucam trochę. Uuu, jeszcze nie wiem co porobię, jakieś chuje, muje, dzikie węże. Tutaj szuflady wysunę. Hollandanum. Dobra, jeszcze tym krzesłem rzucę, otworzę to, rozwalę kałamarz. Dobra, idę stąd. Widzicie, tak właśnie wygląda teraz ten pokój. Teraz sobie wyjdę.